Siema, dzisiaj kontynuujemy cykl zdobywania osiągnięć w grze Original War w modyfikacji Sand of Siberia. Dzisiaj na warsztat weźmiemy misję Chrzest Ognia, Dusza Małpoluda oraz Pozdrowienia z Przyszłości. Tak jak zawsze, nie bierzemy w tym cyklu pod uwagę osiągnięć z serii Szybki jak wiatr, ponieważ są to osiągnięcia czasowe. Nie ma na co czekać, zaczynajmy. Na pierwszy ogień pójdzie misja czwarta, czyli Chrzest Ognia. Mamy tutaj trzy osiągnięcia, które wymagają naszej uwagi. Pierwszym z tych osiągnięć jest baza pomocnicza. Aby zdobyć to osiągnięcie, musisz zniszczyć rosyjską bazę pomocniczą jeszcze zanim pojawi się Donaldson. Już na początku misji zbuduj wysuniętą zbrojownię na południowy zachód. Potem wykorzystaj jeepa z początku misji, by zwabić rosyjskie siły do zasadzki przy zbrojowni. Gdy wróg już się zaangażuje, wyprowadź ludzi ze zbrojowni i dobij niedobitki. To wymaga szybkiego ruchu, ale jest całkowicie wykonalne w jednej próbie. Drugim osiągnięciem jest działo. To osiągnięcie polega na przejęciu rosyjskiego działa podczas ataków. Najpierw musisz uszkodzić pojazd podczas obrony, a następnie podprowadź swojego mechanika, napraw pojazd i gotowe. Osiągnięcie zaliczone. Pamiętaj, żeby śpieszyć się z naprawą, bo pojazdy szybko wybuchają. Najlepiej mieć gotowego mechanika w pobliżu. Trzecim i ostatnim osiągnięciem w tej misji jest generał piechoty. To brzmi jak coś trudnego, ukończ misję bez budowy żadnych pojazdów, ale w praktyce jest różnie. Jeżeli ktoś ma dobre mikro, to to osiągnięcie nie sprawi mu żadnego problemu. W tej misji i tak nie masz dostępu do sensownych maszyn, jedyne co możesz produkować to karabiny Gatlinga. Dlatego kluczowa jest dywersyfikacja piechoty i przejmowanie pojazdów wroga, tak jak w przypadku działa. Zdecydowanie warto połączyć to osiągnięcie z działem, praktycznie się uzupełniają. A teraz czas na gameplay ze zdobywania osiągnięć.
Kapitan John Macmillan.
Tak? Już idę, sir! Tak, szefie! Gotów?
Idziemy, sir.
Tak?
Jestem w
Zrobione, sir!
Idziemy.
drodze.
Zrobione, sir! Tak? Nie ma sprawy, sir! Gotów? Niedługo powstanie. Tak?
Gotów? Zbudowane. Tak.
Gotów? Już idę, sir! I co teraz?
Brać go.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Ruszam. Nie wygląda przyjaźnie.
Zauważyłem wroga. Tak?
Zastrzelić go.
Sir?
Te skrzynie mogą się przydać.
Już idę, sir!
Ruszam.
Idziemy, sir. Brać go.
Takich właśnie ich lubię. Martwych. Takich właśnie ich lubię. Martwych.
Gotów?
Gincie, sukinsyny!
Gotów? Jestem w drodze.
Już idę, sir! Kryć się, nadlatuję!
Tutaj, sir?
Urodzony, aby zabijać.
Uwielbiam swoją pracę.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Okej.
Tutaj, sir?
Tak?
Polepszyły się
Polepszyły się moje
Polepszyły się moje umiejętności
moje umiejętności naukowe.
umiejętności naukowe.
mechaniki.
Co znowu?
Gotów? Tak. Tak jest, sir.
Tak?
Tak?
Zrobione.
Skrzynie.
Tak?
Polepszyły się moje umiejętności
Następny?
Robi się.
inżynierii.
Tak?
Tutaj, sir?
Gotów? Nie ma sprawy, sir. Tak? Strzela? Tak, szefie.
To ma być strzelanie?
Już idę, sir. Tego.
Teraz wiedzą, że lepiej z nami nie zadzierać.
Dobra robota, ale walka jeszcze nie skończona. To była tylko straż przednia. Następnym razem nie pójdzie nam tak łatwo.
Musimy lepiej ufortyfikować bazę. W przeciwnym razie kolejny atak będzie naszym ostatnim.
Zajmę się tym. Mam tylko nadzieję, że nie wrócą zbyt szybko.
Jeśli nasze posiłki dotrą tu przed ruskimi, powinniśmy sobie poradzić.
Sir?
Świetnie. Teraz pokażemy ruskim, na co nas stać.
Skrzynie.
Sir? Sir?
Da się zrobić.
I co teraz? Tak?
Tak jest.
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Okej, sir. Skrzynie. Niedługo powstanie. Da się zrobić.
Ten sprzęt ma niemałe zapotrzebowanie na energię.
Możemy polegać na słońcu albo pozyskiwać energię z ropy. Mamy całkiem sporo czarnego złota.
Gotów?
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Ruszaj się. Skrzynie! Tak jest, sir. Ruszaj się. Buduję się. Gotów? Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Konstrukcja bunkra to nie problem, ale jego uzbrojeniem powinni się zająć chłopaki z warsztatu.
Zrobione, sir. Idziemy, sir.
Już się robi.
Jestem w drodze. Jestem w drodze. Robi się.
I co teraz?
Jestem.
Ruszaj się. Tak jest, sir. Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Już się robi.
Nie ma sprawy, sir. Zrobione, sir.
Sir?
Wróg zauważony.
Tak?
Tutaj, sir?
Wracaj do mamusi.
Tak? Buduję się. Sir?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Skrzynie. Czujesz się lepiej? Gotów? Tak? Nie ma sprawy, sir.
Co teraz, sir?
Tak?
Pani sierżant, czy nie powinniśmy skręcić dalej na południe?
Zwariowałeś? Popatrz na słońce, jest.
Ruszam. Jestem w drodze.
Nie ma sprawy.
Ruszaj się.
Gotów?
Ruszam. Tak.
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Tak jest.
Skrzynki, sir?
Gotów?
Tak.
Tak jest, sir.
Zrobione, sir.
Gotów?
Gotów? Tak.
Gotów? Okej, sir.
Gotów?
Gotów, sir? Gotów? Gotów? Tak, szefie.
Tak.
Gotów? Nie ma sprawy, sir. Tak. Buduję się. Buduję się. Sir?
Gotów? Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Miło was znowu widzieć.
Okej.
Znikamy stąd.
Gotów? Zrobione, sir. Zrobione, sir.
Tak, szefie.
Tak?
O, gotów? Już idę, sir.
Gotów? Zrobione, sir. Tak?
Gotów?
Ruskim chyba bardzo zależy na tym sektorze, John. Zajęli większość naszych baz na wschodzie.
Na czym konkretnie im tak zależy?
Tego nie wiem, ale musisz ich zatrzymać, zanim zajmą cały sektor.
A co ja niby mam tu zrobić?
Tak, szefie. Gotów?
Tak? Zrobione, sir.
Tak?
Tak?
I co teraz?
Jestem gotowa na więcej, sir.
Gotów? A teraz? Gotów?
Gotów?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Tak?
Gotów?
Tak? Gotów na więcej, sir.
Słucham. W drodze, sir.
To ma zrobione, sir.
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Zrobione!
Okej, sir.
Idziemy. Tak.
Gotowy do drogi.
Skończyłam, sir.
Jestem w drodze.
Gotów na więcej, sir.
Silnik pracuje. Idziemy.
Tak.
Gotów? Zrobione, sir! Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
W drodze, sir. Tak?
Zrobione.
W drodze, sir.
Tak?
Tak?
Gotów? Gotowy do drogi.
Zrobione, sir!
Zrobione, sir.
I co teraz?
Gotowy do drogi.
Zrobione, sir.
Gotowy do drogi.
Gotów?
Tak.
Zrobione, sir!
Gotów na więcej, sir.
Jazda.
Słucham.
Powalczymy! Gotów? Sir? A teraz?
Co znowu?
Co teraz, sir? Jestem gotowa na W drodze, sir.
Gotów? Jestem w drodze.
Harrison, sir. Czekamy na rozkazy.
Tak? Gotów?
Tak?
Słucham.
Tak?
Tak?
Tak.
Tak? Gotów? Ruszaj się!
Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Ruszaj się!
Jazda.
Gotów na więcej,
Co
Już idę, sir!
sir.
znowu?
Tak?
Dobrze, sir.
Gotów?
Zrobione, sir.
Ruszam.
John, musisz zniszczyć rosyjską bazę. To rozkaz.
Okej, sir.
Tak.
Tak? Nie ma sprawy, sir! Tak?
Tak.
Gotów?
Okej.
Gotów?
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 W drodze, sir.
Zrobione.
Zrobione, sir. Zrobione, sir.
Skończyłam, sir.
Ruszam. Gotów?
Tak, szefie!
Da się zrobić.
Gotów?
Gotów?
Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Gotowy do drogi.
Gotów na więcej, sir.
I co teraz?
Zrobione, sir. Tak jest, zrobione, sir.
Już idę, sir!
W drodze, Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Ruszam.
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Jestem w drodze.
Kryć się, nadlatuję!
Już nie żyję.
Spróbuj tego.
Brak celów.
Tak?
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Zrobione, sir.
Zrobione, sir!
Gotów na więcej, sir.
Zrobione.
Jestem gotowa na więcej, sir.
Tak?
Skończyłam, sir. Jestem gotowa na więcej, sir.
Gotów na więcej, sir.
W drodze, sir.
Drugą misją, którą weźmiemy na warsztat, to piąta, czyli Dusza Małpoluda. Mamy tutaj kolejne trzy osiągnięcia, które należy zdobyć. Pierwszym osiągnięciem w tej misji jest oswajanie. Twoim celem jest oswojenie co najmniej 7 małpoludów. Chodź po całej mapie i oswajaj napotkane małpoludy. Najlepiej zraszować oswajanie i biegać większą ilością ludzi jako naukowcy w poszukiwaniu małp, ponieważ z czasem pojawią się Arabowie, którzy zaczną zabijać małpy, gdy tylko je zobaczą. Czyli tak, najpierw oswajanie, potem rozwój bazy. Drugim osiągnięciem jest radar. To proste i konkretne zadanie, wystarczy zbudować pojazd i wieżyczkę wyposażone w radar. Najpierw rozbuduj swoją bazę, zbuduj fabrykę, potem dodaj rozbudowę radarową, potem możesz skonstruować radar na wieżyczce oraz pojeździe, najlepiej średniokołowcu. Trzecim osiągnięciem w tej misji i ostatnim to jest obrońca małp. To zdecydowanie najtrudniejsze osiągnięcie w tej misji. Aby je zdobyć, żaden małpolud nie może zginąć. To oznacza konieczność błyskawicznego oswajania wszystkich napotkanych małp oraz poszukiwania zaginionych małp. Najlepiej taktyką na to osiągnięcie jest połączenie go z osiągnięciem oswajania, ponieważ się uzupełniają. Plus trzeba to zrobić, zanim się pojawią Arabowie, więc kolejny powód, aby się śpieszyć. A teraz krótki gameplay z tej misji.
Macmillan wzywa Alfę.
Tak?
Potrafisz mówić po małpoludzku?
W drodze, sir.
Skrzynki, sir.
Zrobione.
Ruszaj się.
Tak? Idziemy, sir.
I co teraz?
Nie mam więcej paliwa, sir.
Gotów? Buduję się.
Zaraz się zbuduje.
Skrzynki!
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Nie ma więcej paliwa, sir!
Gotów?
Skrzynki.
Oczywiście.
Koniec paliwa, sir!
Skrzynki.
Nie ma więcej paliwa, sir!
Zaraz się zbuduje. Robi się.
Tak? Buduję się. Tak jest, sir.
Tutaj, sir?
A teraz?
John, chyba możemy już podjąć próbę nawiązania kontaktu.
Badania ukończone. Zaraz zbiorę chłopaków i...
Nie, muszę wzbudzać zaufanie.
W drodze, sir.
Jesteśmy.
Coś jeszcze?
Tak? Tak, sir.
No chodź, dziadku.
Jestem w drodze.
Świetnie. Zaprowadźcie go do laboratorium. Tylko ostrożnie.
Nie bój się, małpoludzie. Nikt cię tu nie skrzywdzi.
Skrzynki!
I co teraz?
Idziemy, sir.
Znikamy stąd.
Idziemy, sir.
Ma ktoś trochę amunicji?
Załatwione.
W drodze, sir.
Ruszamy.
W drodze, sir. Idziemy, sir.
Gotów? Jestem w drodze.
Zrobione, sir.
A teraz?
Co teraz?
Co teraz, sir?
Jestem w drodze. Co znowu?
Znikamy stąd.
Jestem w drodze.
Tak? Tak, sir. Co teraz, sir? W drodze, sir.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Co teraz, sir? Gotów? Idziemy, sir.
Idziemy.
W drodze, sir.
Skrzynki.
Gotów? W drodze, sir.
Idziemy.
W drodze, sir.
A teraz?
Idziemy, sir. Skrzynki.
Idziemy.
W drodze, sir. W drodze, sir.
Co teraz, sir?
I co teraz?
Tak, sir.
W drodze, sir.
Gotów?
Już się robi.
W drodze, sir. Gotów? W drodze, sir.
Zrobione, sir.
Tak. Buduje się.
Skrzynki.
Przydałoby się trochę słońca.
W drodze, sir. W drodze, sir.
Nic dziwnego, że...
Halo?
Tak? Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Myślałem, że już po mnie. 3 dni błądziłem. Nocny spacer po Bronxie to przy tym pestka.
Gotów?
Sir?
Cholerni Rosjanie, miało ich tu nie być.
Tak.
Tak? Co teraz, sir?
Tak.
Wykryłam wroga. Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Polepszyły się moje umiejętności.
Zrobione, sir.
Uwielbiam swoją pracę.
Zobaczyłem wroga. Ruszaj się. Ruszaj się.
Trzy pełne torby.
Zrobione.
Co teraz, sir? Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir.
Tak.
Gotów?
Od razu lepiej.
Peterson. Tak.
Tak, tak,
Sir, trzy pełne torby.
tak. Tak jest.
Gotów? Tak jest, sir.
Eureka!
Oni nie mówili po rosyjsku.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Tak. Gotów? Buduje się.
Sir?
Przydałoby się trochę słońca. Załatwione. No chodź, dziadku.
Zrobione, sir. Tutaj, sir? Tak, w drodze, sir.
Tak jest, sir. Zrobione.
Tak. Gotów? Gotów? Okej, sir.
Tak, sir. Tak jest, sir. Sir.
Eureka!
Koniec paliwa, sir. Tak jest, sir. Zrobione. Tak jest, sir. Teraz? Teraz? Teraz?
Kryjcie mnie!
Uwielbiam
Zastrzelić go!
Buduje się. A teraz? Sir? Ruszaj się. A teraz? Tak. Tak jest, sir.
Przydałoby się trochę słońca.
Gotów?
Tak.
Gotów?
Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir. W drodze, sir. W drodze, sir.
Eureka!
Nie mam paliwa, sir! Nie mam paliwa, sir!
A teraz?
W drodze, sir! Nie mam paliwa, sir! W drodze, sir!
A teraz?
Tak, sir. Co teraz, sir? W drodze, sir. W drodze, sir. Okej, sir. Tak? Tak, sir. Okej, sir.
Tak? Gotów? Sir?
Jestem gotowa na nowe rozkazy, sir. Okej, sir. Gotów?
Trzecią i zarazem ostatnią misją w tym odcinku jest misja szósta, czyli Pozdrowienia z przyszłości. Tutaj mamy również trzy osiągnięcia do zdobycia. Pierwszym osiągnięciem jest Czarodziej Logistyki. To osiągnięcie można zdobyć jeszcze zanim misja się tak naprawdę zacznie. Wystarczy, że w bazie Delta, czyli tej startowej, przed wyruszeniem na południe wybudujesz trzy komory transportowe. Po wybudowaniu komór należy pojechać na południe. Jak pojawimy się już na tej prawidłowej mapie, osiągnięcie powinno wskoczyć z automatu. Drugim osiągnięciem jest Mistrz Survivalu. Zadanie to nie dopuścić do śmierci żadnego z podkomendnych, to znaczy zero strat, ani jednego żołnierza. Kluczowa strategia to oczyszczenie południowych rubieży z wszelkich zagrożeń. Po wybudowaniu fabryki i laboratorium wyślij kilku żołnierzy na zachodnie rubieże. Tam zabij wszystkie tygrysy i małpoludy, które mogą zaskoczyć twoje jednostki później. Jeżeli natkniesz się na rosyjskie patrole, również je wyeliminuj. Zadbaj też o to, aby Johanna Holland została w ukryciu tam, gdzie się pojawia. Najlepiej dać rozkaz nieatakowania, ponieważ mogłaby inaczej zdradzić swoją pozycję i Rosjanie zwyczajnie by ją zabili, anulując to osiągnięcie. Na niższych poziomach trudności można nią uciec, bo jest w innym miejscu niż na przykład bardzo trudnym, czyli mistrzu strategii. Co oczywiście należy uczynić, trzeba nią uciec. Ostatnim osiągnięciem na dzisiaj jest niszczyciel fortec. Twoim celem jest zniszczenie rosyjskiej bazy. Najlepszą opcją jest atak piechotą od południa. Dlaczego? Tam znajduje się tylko samotny bunkier z jednym żołnierzem i dwie wieżyczki z działami, które nie zadają dużych obrażeń piechocie. Przed podejściem dobrze jest zrobić zapis gry, żeby w razie czego szybko wrócić do momentu sprzed ataku. Najlepiej poczekać, aż większa ilość żołnierzy się pojawi, aby mieć większą siłę ognia. Potem w trakcie ataku trzeba robić podstawowe mikro, wycofywanie rannych, leczenie się i takie tam. Pamiętaj o nie za szybkim ataku, ponieważ w trakcie ataku nie pojawi się ani Kurt, ani Joan. Teraz czas na długi gameplay z tej misji.
Sir?
Tak?
Gotów?
Takich właśnie ich lubię. Martwych.
A teraz? Gotów?
Sir?
Jazda.
Już się robi.
Robi się. Robi się.
Tak, sir. Zrobione, sir.
Takich właśnie ich lubię.
Trzy pełne torby.
Martwych.
Sir?
Tak.
Sir?
Znikamy stąd. Sir?
Zrobione! Sir?
Gotów? Lepsze to niż chodzenie.
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Zrobione! Gotów?
Tak?
Zrobione!
Ruszam.
Jestem.
Tak?
Silnik działa.
Ruszamy.
Co teraz, sir?
Gotów?
Sir?
Jazda.
Jestem.
Tak jest, sir.
Gotów?
Czy ktoś wie, z której strony był ten wybuch?
Co teraz? Nie mam pojęcia. Trudno go zlokalizować.
Brakuje nam odpowiednich urządzeń. Musimy zaczekać na laboratorium optoelektroniczne.
Gotów?
Gotów?
I co teraz? I co teraz?
Tak. Zaraz się zbuduje.
A teraz?
Co teraz, sir?
Tak? Tak?
Sir?
A teraz?
Idziemy! Już się robi.
Tak, okej. Zaraz się zbuduje.
Gotów?
Gotów? Jestem w drodze.
Jazda. Trzy pełne torby.
Co teraz?
Gotów?
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Gincie!
Przydałoby się trochę słońca.
Następny?
A teraz?
Polepszyły się moje umiejętności naukowe. Eureka!
Hej.
Tak? Tak jest, sir. Buduje się. Buduje się. Buduje się. Tak jest, sir. Tak? Gotów? Gotów? Zrobione!
Eureka!
Jazda. Znikamy stąd. Jazda. Znikamy stąd. Znikamy stąd. Jazda. Jazda. Mam nadzieję, że
Sir?
Badania ukończone.
znajdzie się w tych skrzyniach trochę coli. Tak, sir. Jazda. Tak jest, sir.
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii. Hello? Czy ktoś mnie słyszy? Nie widzę żadnych oznaczeń.
Gdybyś widział.
Sir? Jazda.
Badania ukończone.
Znikamy stąd.
Zrobione, sir. Jazda, jazda, jazda. Znikamy stąd.
Gotów? Skrzynie!
Jazda. Znikamy stąd.
Tak? Już idę, sir!
Tak, sir. Trzy pełne torby.
Następny?
Tak, sir.
Przydałoby się trochę słońca.
Do nieba! Do nieba!
Kapitanie Macmillan, przysłał nas generał Harrison.
Tak?
Przydałby się nam ogrodnik.
Zrobione, sir.
Tu Harrison.
Gotów?
Tak.
Okej, sir. Niedługo powstanie.
Zrobione, sir.
O, gotów?
Zwiększyły się. Tak. Strzelajcie, aby zabić.
Okej, sir.
Do ataku!
Ostrzeliwują nas, sir.
Tak jest, sir.
Żadnych jeńców. Słucham.
Cholera.
Sir? Teraz Mechaniki.
Ostrzeliwują nas, sir.
Sir? Sir?
Tak?
Co?
Słucham.
Gotów?
Tak, sir? Gotów? Tak jest, sir.
Skrzynie.
Tak jest, sir.
Zrobione, sir.
Tak, szefie! Hej, kapitanie!
Tak?
Przydałoby się trochę słońca.
Spróbuj tego.
Zastrzelić go!
Eureka!
Nareszcie, co? Da się zrobić.
Gotów? Ruszam.
Tak? Gotów? Już idę, sir!
Badania ukończone. To teraz?
Do nieba! Buduję się. Tak jest, sir.
Dobra, mamy już wieżę. Możemy zaczynać produkcję naszych przerośniętych zabawek.
Zrobione! Gotów?
Oczywiście.
Gotów? Zrobione! Gotów? Zrobione, sir! Zrobione, sir!
Tak.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Tak właśnie.
Te skrzynie mogą się przydać.
Gotów?
I co teraz?
Czasami trzeba zabić, przeżyć.
Ataku! W drodze, sir.
Tak jest, sir.
Już idę, sir!
W drodze, sir.
Ruszam.
Znikamy stąd.
Gotów na więcej, sir.
To nie twoje miejsce.
Znikamy stąd.
A teraz?
Tak?
Słucham.
Gotów?
Gotów?
Jestem w drodze. Jestem w drodze. Ruszam.
Tak jest, sir.
A teraz?
Gotów?
Ma ktoś trochę amunicji?
Gotów na więcej, sir. Zrobione, sir.
Buduję się. Buduję się. Tak, sir.
To ma być strzelanie?
Zrobione.
Skrzynki.
Jestem w drodze.
Dobrze.
Gotów?
Uważaj!
Gotów
Teraz?
Było już za dużo zabijania.
Tak. Gotów?
Gotów?
Jazda.
Ruszam.
Tak?
Zrobione, sir.
Gotów na więcej, sir.
Wzywam bazę. Idziemy, sir. W drodze, sir.
Już idę, sir! Nie ma sprawy, sir! A teraz?
Więcej, sir.
I co teraz?
Gotów? Da się zrobić.
Już idę, sir!
Tak jest, sir.
Tak, sir. Nie popsuj mi namiaru.
Gotów?
Gotów. Zrobione, sir.
Gotów? Gotów na więcej, sir. Tak jest, sir. Tak jest,
Ktoś do zabicia.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe!
Sir? Nie trafiłeś. To następny.
Znikamy stąd.
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki!
I co teraz?
Cholera! Czujesz się lepiej?
Tak, tak jest, sir.
Lepiej się czuję.
A teraz? I co teraz?
Tak, sir. Tak, sir.
Tak? Da się zrobić.
Kryjcie mnie!
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Zastrzelić go!
Co teraz? Tak?
Ulepszyły się moje umiejętności walki więcej, sir.
Jestem pod ostrzałem.
Słucham. W drodze, sir.
Lepiej się czuję.
Jestem pod ostrzałem. A teraz?
Takich właśnie ich lubię. Martwych. I co teraz?
Spróbuj tego.
W drodze, sir.
Takich właśnie ich lubię. Martwych.
Strzelają do mnie, sir!
Zrobione, sir! I co teraz?
Zrobione, sir. Dziękuję.
Lepiej się czuję.
Porucznik Charles Brown wzywa Alfę. Alfa, czy mnie słyszysz? Znikamy stąd.
Gotów?
Tak jest, na więcej, sir.
Jestem pod ostrzałem.
Tak, sir.
Tak jest, sir.
Nie wygląda
Tak jest, sir. Wracaj do mamusi.
Zrobione, sir!
Jestem z piekła rodem. To następny.
Zrobione, sir.
Jazda.
Oczywiście.
Ma ktoś trochę amunicji? Spróbuj tego.
Kryjcie mnie!
Czujesz się lepiej? Już idę, sir! I co teraz?
Oczywiście.
Spróbuj tego!
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie. Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Nareszcie.
Tak.
Gotów?
Tak?
Tak, sir.
Strzelają do mnie, sir!
Brak celu. Jestem w drodze.
Znikamy stąd.
Jestem pod ostrzałem. Jestem w drodze.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe!
Zastrzelić go! Zastrzelić go!
Zrobione!
Zastrzelić go!
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Gotów?
Znikamy stąd.
Gotów na więcej, sir.
Tak?
Tak jest, sir.
Ruszamy. Idziemy.
Cholera.
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Takich właśnie.
Zastrzelić go!
Czujesz się lepiej?
Sir?
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie. Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie. Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Cholera.
Uważaj!
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Moje umiejętności walki.
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie. Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Sir, co teraz, sir?
Bolało?
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Lepiej się czuję na własnym.
Tak.
Idziemy, sir.
Zastrzelić go!
Idziemy, sir.
Ruszam. Jestem w drodze.
Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie. Ty strzelasz we mnie, ja w ciebie.
Zwiększyły się moje
Wracaj do mamusi.
Zrobione! Kończy się paliwo, sir!
Czas zabijania. Czas za...
Ma ktoś ochotę na pokera?
I to by było na tyle z tego poradnika. Mam nadzieję, że on wam pomógł. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapy w górę i subika. Pomaga to w rozwoju kanału. Dajcie znać w komentarzu, jakie osiągnięcie dało wam najbardziej w kość z tego zestawienia. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Hejos.